Tu Radio Wrocław. Za chwilę wiadomości w stacji będącej w czołówce najczęściej cytowanych mediów w Polsce.
Radio Wrocław.
Radio z Dolnego Śląska. Tak gra Radio Wrocław.
Reklama.
Świat należy do Ciebie. Spraw, by był nadzwyczajny. W nowym Lexusie LBX każda chwila staje się wyjątkowa. Poznaj technologię przyszłości i zachwyć się imponującym designem przełomowego crossovera. Nowy Lexus LBX jest dostępny już od 139 900 zł. Zapraszamy na dni otwarte i jazdy testowe. Szczegóły na lexus-wrocław.pl. Lexus. Elitarny w każdym wymiarze.
Już wkrótce we Wrocławiu kultura i sztuka zawitają prosto na Twoje podwórko. Koncerty, spektakle teatralne, warsztaty plastyczne i wiele innych atrakcji. Na 20 osiedlach, w tym Gajowice, Stare Miasto, Szczepin, Ołbin, Przedmieście Świdnickie. Dziękuję Radom Osiedla i artystom za pracę na rzecz mieszkanek i mieszkańców Wrocławia. Do zobaczenia na Twoim osiedlu kultury i sztuki. Igor Wójcik, dyrektor Ośrodka Kultury i Sztuki we Wrocławiu. Program dostępny na www.okis.pl.
Po reklamie.
Minęła 13.
W wiadomościach przypominamy o wyborach samorządowych. Ambasador Izraela był dziś z wizytą w polskim MSZ.
Przeprosił za zdarzenie nie mające precedensu w historii cywilizowanego świata.
I o tym także w serwisie, a potem prognoza pogody dziś do 18 stopni.
Wiadomości o 13, na które zaprasza już teraz Miłosz Wałkowiecki.
Wybory już w niedzielę. Sekretarz Państwowej Komisji Wyborczej